Kilkanaście dni temu pojawił się u nas materiał zatytułowany trochę prowokacyjnie „Dlaczego nikt nie kupuje smartfonów Sony?”. Oczywiście to była hiperbola, pod filmem odezwało się sporo osób, które wciąż cenią sobie Xperia. Ale statystyki są brutalne. Te telefony sprzedają się bardzo słabo i są ku temu konkretne powody. Jako jeden z nich podałem bardzo nietypowe podejście do kwestii aparatu. To znaczy Sony ewidentnie kieruje swoje telefony do bardziej wymagającej grupy klientów, żeby nie powiedzieć do fotografów. Tak się akurat złożyło, że pojawiła się możliwość wzięcia najnowszej flagowej Xperii 1 Mark V na krótkie testy. W 4 dni nie dam rady przygotować pełnej recenzji, dlatego postanowiłem sprawdzić przede wszystkim wspomniany aparat. Czy ten kosztujący w dniu premiery 6,5 tysiąca złotych telefon faktycznie może stanowić realną alternatywę dla pełnowymiarowego aparatu, na przykład takiego? To skomplikowane. Na pierwszy rzut oka po Xperii w ogóle nie widać, że to smartfon typowo fotograficzny. Wygląda zupełnie normalnie, trzeba przyznać, że elegancko. I jedyne, co może zwrócić uwagę, to ten dodatkowy przycisk, czyli fizyczna dwustopniowa migawka, dokładnie taka jak w aparacie. Do tego mamy też niespotykane już w tym segmencie gniazdo jack i równie niespotykane miejsce na kartę microSD. No dobra, ale czym konkretnie poza fizycznym spustem migawki ten telefon różni się od pozostałych topowych fotosmartfonów? Przede wszystkim tym, że posiada aż 3 dedykowane aplikacje do obsługi aparatu. Photo Pro, Video Pro i Cinema Pro. Jedną do zdjęć i dwie do nagrywania filmów. Wszystkie posiadają zupełnie różne interfejsy wzorowane na pełnowymiarowych kamerach i aparatach Sony. Jeżeli ktoś miał z nimi do czynienia, to powinien się tu bez większych problemów odnaleźć. Wszyscy inni prawdopodobnie uciekną z krzykiem, bo te aplikacje wyglądają, delikatnie mówiąc, nieprzystępnie. Poza trybem Basic w Photo Pro. Ten z grubsza wygląda tak samo jak we wszystkich smartfonach. Ustawienia są bardzo ograniczone, mamy klasyczną migawkę w postaci wirtualnego przycisku, kilka parametrów takich jak proporcje, lampa błyskowa, tryb seryjny, samowyzwalacz, jakieś podstawowe filtry czy efekt bokeh. Standard. Łatwo się w tym odnaleźć, chociaż moim zdaniem interfejs jest trochę toporny i czasami wymaga wykonywania zbyt wielu akcji. A no i strasznie mnie wkurzało, że zrobieniu zdjęcia nie towarzyszy żaden efekt wizualny. Czasami nie byłem pewny, czy w ogóle je zrobiłem. Tryb Basic aplikacji Photo Pro pozwala też na nagrywanie wideo, ale tylko w takiej najbardziej podstawowej formie. Cuda zaczynają się dziać, kiedy tutaj po lewej stronie wywołamy wirtualne pokrętło i zmienimy tryb na bardziej zaawansowany. Wtedy wirtualna migawka znika, za to pojawia się cała masa ikonek i oznaczeń wziętych żywcem z pełnowymiarowych aparatów Sony. Muszę przyznać, że wygląda to naprawdę imponująco i faktycznie działa, to znaczy software'owo To jest pełnoprawny aparat. Jednak biorąc pod uwagę aktualne trendy, czyli nacisk na maksymalną przystępność, prostotę i funkcjonalność, ta aplikacja jest sztandarowym przykładem tego, jak nie powinno się projektować interfejsu. Osoba, która zna się trochę na fotografii, po jakimś czasie pewnie ogarnie co i jak. Przynajmniej z grubsza, bo niektórych symboli i literek nawet ja nie rozumiem, mimo że od kilku lat korzystam z tego aparatu. Ale już człowiek bez żadnych podstaw kompletnie nie ma tu czego szukać. Wygląda to trochę tak, jakby inżynierowie Sony doszli do wniosku, że po prostu wezmą wszystkie rozwiązania opracowane na potrzeby pełnoprawnych, profesjonalnych aparatów i wcisną je do smartfona. Jeden do jednego, bez zawracania sobie głowy specyfiką obu urządzeń. Jednak nie bez powodu aparat ma taki kształt, jaki ma i nie bez powodu posiada całą masę fizycznych przycisków, pokręteł i różnego rodzaju dynksów. Najłatwiej będzie to pokazać na przykładzie, no bo zobaczcie, czas naświetlania reguluję tym pokrętłem. Tutaj mam wartość przysłony. Żeby sobie zmienić, nie wiem, tryb łapania ostrości, wchodzę tutaj, wybieram manual i samą ostrość reguluję sobie już wygodnie tym pokrętłem tutaj na obiektywie. No a tutaj oczywiście mam zoom. To sprawia, że konfiguracja wszystkich parametrów jest zdecydowanie szybsza i wygodniejsza. Tak naprawdę wszystkie te rzeczy mogę zmieniać prawie jednocześnie. Dla odmiany na telefonie tak naprawdę mamy do dyspozycji tylko ekran dotykowy, więc wszystkie opcje są poukrywane gdzieś tutaj. W tym miejscu reguluję sobie czas naświetlania, tutaj mam czułość matrycy. W tym miejscu jest tryb ostrości. Jak wybiorę tryb manualny, to jeszcze muszę zamknąć teraz to podmenu i w tym miejscu na dole pojawiła się regulacja. Obiektywy są po lewej stronie. W tym miejscu mogę przełączać się między trzema głównymi, ale gdyby mi zależało na jakiejś konkretnej wartości, to muszę rozwinąć jeszcze takie dodatkowe pokrętło. No i teraz tym palcem wskazującym jakoś sobie to wyregulować. Nie jest to zbyt wygodne, bo telefon trzyma się po prostu w rękach zupełnie inaczej niż aparat. Dużo mniej stabilnie i dużo mniej pewnie. Ktoś może powiedzieć, że przecież nie trzeba robić zdjęć w pełnym manualu. I pewnie nie trzeba. Tryb automatyczny przeważnie radzi sobie naprawdę dobrze, a do tego zdjęcia można zapisywać w formacie RAW, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w razie potrzeby poprawić ewentualne błędy oprogramowania. Na przykład w tym JPEG-u niebo się trochę przepaliło, ale bez większych problemów udało mi się je wyciągnąć. Dla porównania iPhone teoretycznie poradził sobie z tym od razu, ale jednocześnie koszmarnie zniekształcił kolorystykę, niepotrzebnie wszystko rozjaśnił i zdecydowanie przeostrzył. Nie wiem, czy po kompresji YouTube'a będzie to wyraźnie widać, ale różnica jest kolosalna. To jest właśnie ta wyjątkowa cecha Xperii, którą cenią sobie jej nieliczni fani. To znaczy zdjęcia nie są przetwarzane tak agresywnie jak w smartfonach innych marek. Są bardziej stonowane, gładkie i po prostu naturalne. Przy czym nie każdy to lubi i prawda jest taka, że na Instagrama przeważnie lepiej nadaje się to, co wypluwa iPhone.
Muszę jednak uczciwie przyznać, że na iPhone'ie też można osiągnąć efekty bardzo zbliżone do tych z Xperii, robiąc zdjęcia w RAWach i obrabiając je później na komputerze. Wciąż wygląda to nieco inaczej, ale różnica jest zdecydowanie mniejsza. Tak wygląda zdjęcie przetworzone przez iPhone'a, a tak RAW po bardzo podstawowej obróbce. Musicie przyznać, że teraz już nie odbiega tak znacząco od Xperii. Oprócz aplikacji Photo Pro do zdjęć mamy jeszcze Video Pro i Cinema Pro do filmów. Ta pierwsza wygląda mało przystępnie, ale oferuje sporo przydatnych funkcji. Druga to już narzędzie dla zawodowców. Tutaj w zasadzie wszystko musimy ustawić ręcznie, a do tego obraz jest rejestrowany w kinowych proporcjach 21:9. Samo Sony informuje po pierwszym uruchomieniu tej apki, że CineAlta to marka produktów, na której polegają twórcy filmowi z Hollywood. Oczywiście ten telefon nie rejestruje obrazów takiej jakości jak kosztująca kilkadziesiąt albo nawet kilkaset tysięcy złotych hollywoodzka kamera, bez przesady, ale i tak możliwości późniejszej edycji takiego nagrania są naprawdę imponujące. Niestety, podobnie jak w przypadku fotografii, problemem jest forma. To znaczy, to wciąż jest telefon nieprzystosowany do precyzyjnego nagrywania bardziej wymagających ujęć, ani do instalacji różnego rodzaju akcesoriów. Telefon dużo trudniej zamontować na statywie, bo trzeba mieć specjalny uchwyt, trudniej doczepić do niego mikrofon, dodatkową lampę czy czego tam sytuacja wymaga. Bo bez dodatkowej stabilizacji nagranie z Cinema Pro wygląda tak. Czyli bardzo ładnie, ale trochę trzęsie. Jednak chyba największą różnicą w porównaniu z pełnowymiarowym aparatem, poza rozmiarem matrycy, jest optyka, czyli obiektywy. Xperia ma trzy. Główny 24 mm, szerokokątny 16 mm i teleobiektyw, który, co bardzo nietypowe w przypadku smartfonów, posiada zmienną ogniskową od 85 do 125 mm. Zapewnia to spore możliwości, ale wciąż zdecydowanie mniejsze niż w pełnowymiarowym aparacie, w którym możemy zamontować dowolny obiektyw i z biegiem czasu rozbudowywać posiadany arsenał szkieł. Ma to też taką zaletę, że używając aparatu zawsze korzystamy z głównej, bo w tym przypadku jedynej matrycy. Akurat tutaj pełnoklatkowej. Ze względu na zupełnie inną budowę na smartfonach nie da się też łatwo uzyskać bardzo pożądanego efektu bokeh, czyli tego charakterystycznego rozmycia tła. W przypadku fotografii mobilnej to tylko software'owa sztuczka, dlatego siłą rzeczy rozmycie wygląda mniej naturalnie.
W kwestii fotografii Xperia niewątpliwie jest inna niż cała reszta flagowców. Robi świetne, naturalne zdjęcia, które zdecydowana większość ludzi uzna za nudne i nijakie. Ten telefon ewidentnie został stworzony z myślą o ludziach, którzy zgrywają zdjęcia na komputer po to, żeby coś z nimi dalej robić. Takich osób jest niewiele. I osobiście uważam, że nie ma w tym nic złego. Do fotek z wakacji czy wizyty w kawiarni w zupełności wystarcza iPhone czy cokolwiek innego, natomiast do bardziej wymagających zdjęć większość ludzi używa aparatów. Wydaje mi się, że podstawowym problemem Xperii jest to, że nie do końca trafia ona nawet do teoretycznej grupy docelowej, czyli do pasjonatów fotografii. Bo to, że ktoś jest fotografem, to jeszcze nie znaczy, że potrzebuje profesjonalnego aparatu w swojej komórce. Tak jak nie każdy gracz używa telefonu jako konsoli. Ja mimo wszystko kupiłem Nintendo Switcha i Steam Decka, bo jak już gram, to lubię to robić możliwie komfortowo. A dotykowy ekran nie jest najlepszym kontrolerem. Xperia 1 Mark V jest czymś w rodzaju emulatora aparatu z serii Alpha czy zaawansowanej kamery. Działa, spełnia swoje zadanie, ale przez podział na trzy zupełnie różne aplikacje i nieprzystępny interfejs, korzystanie z niego jest średnio przyjemne. I mimo wszystko trzeba się pogodzić ze sporym zestawem ograniczeń. Dlatego jeżeli ktoś chce wejść w fotografię i zastanawia się teraz, czy kupić sobie Xperię, czy jednak pełnowymiarowy aparat, to osobiście polecałbym jednak aparat. Dużo wygodniejsza obsługa, możliwość późniejszej rozbudowy i ogólnie rzecz biorąc większa przyjemność zrobienia zdjęć. I mimo wszystko trzeba pamiętać, że nawet wśród smartfonów Xperia nie jest bezkonkurencyjna. Tak jak mówiłem wcześniej, obsługa RAWów to w droższych smartfonach w zasadzie standard, a Huawei'em P60 Pro, Xiaomi 13 Pro, najnowszym Pixelem, Samsungiem czy iPhone'em też zrobicie bardzo ładne, naturalne zdjęcia. Tylko trzeba się będzie troszkę wysilić. Są też alternatywne aplikacje do obsługi aparatów, które potrafią dać sporo nowych możliwości. Ja na przykład zainstalowałem ostatnio Blackmagic Cam, czyli prawdziwy kombajn, jeśli chodzi o wideo. I ani razu z niego nie skorzystałem, bo jak przychodzi co do czego i muszę coś nagrać telefonem, to zawsze wybieram najszybszą opcję. I chyba to jest podstawowy problem, że większość ludzi ceni w smartfonach przede wszystkim prostotę. Ja ogólnie jestem pod wrażeniem, lubię gadżety, więc zabawa tym aparatem była ciekawym doświadczeniem, ale czy bym sobie taką Xperię kupił? No raczej nie. Tym bardziej, że kosztuje 6000 zł, a producent zapewnia wsparcie jedynie przez 3 lata. Chętnie poznam Wasze zdanie na ten temat, więc zapraszam do komentarzy i do zobaczenia.